Cześć, nazywam się Małgorzata Wrońska i od 2004 roku zawodowo zajmuję się cheerleadingiem. W tym czasie prowadziłam zespoły cheerleaders, które występowały na największych imprezach sportowych w Polsce, a także za granicą. Poza tym zdobyłam Mistrzostwo Polski jako zawodnik oraz jako trener. A dodatkowo jestem także sędzią Performance Cheer i cheerleadingu. Posiadam także uprawnienia sędziowskie międzynarodowe, dzięki czemu sędziowałam turnieje w Australii, Chinach, Korei Południowej, Czechach, Niemczech, na Białorusi, Ukrainie, a także miałam ogromny zaszczyt sędziować Mistrzostwa Polski w roli sędziego głównego. W swojej działalności układam także choreografię freestyle pole, które mogliście zobaczyć na Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata, a także na turniejach w Chinach czy Korei Południowej. Na tym kanale znajdziecie mnóstwo wiedzy merytorycznej z zakresu sędziowania, a także tego, jak prowadzić zespół. Będą także filmy instruktażowe dotyczące poszczególnych elementów technicznych. A ponadto chciałam Wam przedstawić osoby, które są związane z cheerleadingiem od lat i z pewnością mają Wam wiele do przekazania. Jeśli jesteście ciekawi, co się będzie działo na tym kanale, zapraszam do subskrypcji i do oglądania.